Cześć wszystkim, witamy w naszym nowym challenge'u duże, średnie i małe porcje jedzenia. Monika cieszy się, że dostała najmniejszą paczkę ostrych Doritos. Ale będzie musiała zacząć. Okej, tylko muszę to otworzyć. No i co tam?
Nice.
O, tylko jeden chips. Nie ma się czego bać. O nie, nawet on pali mnie w buzi. Wszystko w porządku?
Nice.
Tak, jest okej. I chyba w opakowaniu mam jeszcze kilka chipsów. Chwilka. A! Teraz na pewno wszystko. Nicole, kontynuuj.
Okay.
Wygląda na to, że Nicole jest przerażona, że ma otworzyć swoją paczkę. Właśnie buchnął z niej ogień. Odwagi, Nicole, na pewno dasz radę. Okej, zaryzykuję i spróbuję. Myślałam, że będzie gorzej.
Thank you.
Szczerze mówiąc, Nicole, to niepotrzebnie rezygnujesz ze szklanki wody.
Oh, no!
Im szybciej to zjem, tym szybciej o tym zapomnę. Ojej, chyba zaraz będzie pożar! Wow! Miłego lotu, Nicole! Na pewno spodoba ci się w kosmosie. Plusem jest brak grawitacji. Ale fajnie! Minusem jest to, że jest tam bardzo zimno. Dlatego czas wracać do swoich koleżanek. Było fajnie! Ojej, biedactwo.
No!
Nie martwcie się, wszystko jest w porządku. Teraz N. Tak, nic na to nie poradzę. Muszę zacząć. Wygląda na to, że paczka się nie otwiera i N jest z tego bardzo zadowolona. Nie dzisiaj, dziewczyno. Nie dasz rady uciec od wyzwania. Musisz otworzyć i zjeść największą paczkę pikantnych chipsów. Okej, gotowe. Spójrzmy.
Interesting.
O rany! Jakie ogromne chipsy! Oj, dziewczyny! Robi mi się gorąco! Może wystarczy?
Sorry! <laughs>
Przepraszam, En, ale będziesz musiała zjeść wszystko.
Oh my God.
Głowa do góry. To będzie świetna zabawa. Może wam będzie wesoło, a mnie będzie bardzo ostro. I zaraz chyba eksploduje! Uważajcie!
O rany, dziewczyny są w szoku! Trzeba pilnie coś wymyślić. Myślę, że ta paczka zatrzyma ogień. Ale nie na długo. O kurcze. Ale wyglądasz, N. Niezły ubaw! Jaka malutka Nutella. Monika ma więcej szczęścia. Ma średni rozmiar. Wow, to istne szaleństwo! Nicole wcale nie jest zadowolona ze swojej porcji, ale to lepsze niż nic. No to co? Próbuję. Mam tu nawet małą łyżeczkę. Widać, że Nicole smakuje i to nawet bardzo. Szkoda tylko, że Nutella szybko się kończy. Teraz moja kolej. Uwielbiam Nutellę. Mogłabym ją jeść na śniadanie, obiad i kolację. Chcesz się poczęstować? Oczywiście, że nie. To wszystko moje. No dobra, dobra, trzymaj. I znowu żartuję. Żartowanie z Nicole jest takie zabawne, ale tym razem nic z tego nie wyszło. Dostała swoje. A Monika nie będzie miała łatwo. Och, ośliniona łyżka. Dzięki. Lepiej będę jadła rękami. No, to jest wyjście. Tylko że ręce mogą utknąć w słoiczku. Uprzedzałam. Nie bój się, koleżanki ci pomogą. Aj! To nie było miękkie lądowanie, ale cel został osiągnięty. Ręka jest cała i zdrowa. W dodatku można ją oblizać. Smacznego, nasz łakomczuchu. Jaka ona jest śmieszna. Co? Na nosie też mam? To żaden problem. N, kontynuuj. Wspaniale, że dostałam największy słoik Nutelli. Mogę cieszyć się nią przez bardzo długi czas. Tylko muszę wziąć większą łyżkę. Ta będzie idealna. Ale pyszne! A wiecie co? Padłam na super pomysł. A co jeśli wleję sobie Nutellę prosto do buzi? O tak. Ojej! Chyba troszkę przesadziłam.
Oh my God.
Uff, niezły ubaw mimo wszystko. I to niby ja jestem łakomczuchem. To najmniejszy arbuz, jaki kiedykolwiek widziałam. A ja dostałam średni, czyli zwykły. Wow, to jest dopiero gigant. Monika ma szczęście, ale ja jestem pierwsza.
Wow, smakuje mi. Niam, niam. Skończyłam. Nicole, teraz ty. Okej. Mam pomysł! Co powiecie na nóż? O rany! Dajcie spokój, ja tylko chcę pokroić arbuza. Okej. Właśnie tak. Wyszło dosyć oryginalnie. Możecie mi życzyć smacznego. O tak, jest taki soczysty. Prawdziwa uczta. Dziewczyny zazdroszczą Nicole i też chcą kawałek. Niestety Nicole nie ma zamiaru się z nikim dzielić. A teraz radzę się schować, bo Nicole strzela pestkami z arbuza. Dziewczynom to się nie podoba, ale jej wybaczają. No nareszcie moja kolej.
Interesting.
Użyję wiertarki. Wiertarki? Serio? Chwila, zaraz same wszystko zobaczycie. Na początek muszę wywiercić w arbuzie dziurę. Aha, świetnie. Co ona robi? Przecież mówię, że zaraz zobaczycie. Ustawię arbuza na skórce, żeby się nie chwiał. A teraz zamontuję kranik. I voilà! A, będziesz pić koktajl, super! Zgadza się, właśnie to wymyśliłam. Tylko szklanka jest za wysoka. Miska będzie idealna. Włączamy i czekamy. Ojej, zejdzie się z tym trochę. Można póki co w coś pograć. Może w kamień, papier, nożyce? Załatwiłam cię! Możemy też stworzyć jakąś fajną piosenkę. Albo poczytać książkę. Ej, śpiochu, twoja miska jest już pełna. Skoro ona śpi, to chyba możemy się napić. Popieram. Jakie pyszne. Ech, no i co z tym moim sokiem? Co? Wydawało mi się, że kiedy zasypiałam, to było go więcej. Nic nie wiemy. No okej, wypiję to, co mam.
Oh.
Pyszka. Co to za okruchy? A ja mam średnią porcję.
Wow, co za szczęście! Jednak małe porcje wyglądają śmiesznie. Wiem, ale zaczynam jako pierwsza. Spróbuję. Fajne. Bardzo dobre. Mam pomysł. Można zjeść wszystkie Maltesersy za pomocą rurki. Co? To już wszystko? Myślałam, że będzie więcej. Kto następny? Teraz ja. Patrzcie, zaraz je złapię. To znaczy, teraz złapię. Co się dzieje? O tak, w końcu mi się udało. Co za szczęście, że mam średnią porcję. Uwielbiam Maltesers. Co, już koniec? Do bani. Zobaczmy, jak Nicole opanuje największą porcję. O tak, super! A w środku są cukierki Skittles. Nawet o czymś takim nie marzyłam. Widać, że Nicole jest zachwycona. O tak! Chcę jeszcze i jeszcze! My też chcemy! Poczęstuj nas! Proszę! No okej, w końcu jesteście moimi koleżankami, więc trzymajcie po cukierku. Nicole, cóż za hojność, czy na pewno dla ciebie wystarczy? Co? Już nie ma? Ale w sumie i tak się najadłam. A ktoś tu ma brodę z czekolady? Co za ubaw! Ojej, no to tylko czekolada. Najważniejsze, że jest pyszna. Pasuje ci!